Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolenna, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Tego ciela Chrzciciela Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
Święta Boża Rodzicielko, Królowo Polski, stajemy przed Tobą na progu Nowego Roku, wdzięczni za wszystkie łaski, jakich tu na Jasnej Górze udzieliłaś pielgrzymom, którzy klęcząc przed cudownym jasnogórskim wizerunkiem, błagali o Twoje wstawiennictwo u Boga w minionym roku. Dzisiaj podczas apelu w sposób szczególny chcemy podziękować za wyjątkowego pielgrzyma jasnogórskiego, papieża Benedykta XVI, który tutaj w cudownej kaplicy w 2006 roku przed Twoją cudowną ikoną modlił się tak gorliwie za każdego z nas. Ten wspaniały papież uczył nas, Maryjo, że jesteś tak zjednoczona z Bogiem, tak przeniknięta Jego miłością, że Twoje serce stało się tak wielkie jak serce Boga i jak ono może pomieścić w sobie całe stworzenie.
Te niezwykłe słowa ukazują nam, że papież Benedykt przyglądał się Twemu sercu, które ogarnęło nieogarnionego i doświadczał Twojej najczulszej miłości. Jego serce dojrzewało i rozkwitło przy Twoim niepokalanym sercu, Maryjo. Wyrazem tego były jego słowa i czyny. Wielu z nas, czytając jego teksty i poznając świadectwo jego życia, odkryło, że również serce papieża Benedykta XVI stało się wielkie, łagodne, pełne wiary, pokoju, pokory i otwarte na każdego, kto poszukiwał prawdy i sensu życia. Tak wielu ludzi dzięki jego miłości do Twojego Syna odnalazło drogę do Kościoła, do sakramentów świętych. Dla mnie Maryja jest wyrazem bliskości Boga, a im jestem starszy, tym postać Matki Bożej staje się dla mnie ważniejsza i bliższa. Słowa te, będące swoistym wyznaniem papieża Benedykta XVI, stają się doskonałym wyznacznikiem kształtowania się drogi serca tego wielkiego teologa. Była to droga dojrzewania i przeżywania osobistej relacji z Maryją. Więź świętej pamięci Benedykta z Maryją i Słowem Bożym była szczególna. Utożsamiał się, mówił i myślał według Słowa Bożego. Pozwalał się temu Słowu kształtować, przemieniać i w pełni uformować swoje życie na wzór sługi Bożego. Jest dla nas wzorem czynnego, pokornego słuchania, które pozwala na głębokie jego przyjęcie i rozkwit żywej wiary. Jego egzystencja pokazuje wartość życia skromnego, sens wielu lat wypełnionych cierpliwą, pokorną służbą. Oddając się w pełni Panu, stał się cichą świątynią Boga, który działa z mocą w ludzkiej historii. Jest wzorem ucznia Chrystusa, wzorem bardzo nam bliskim, kimś, kto będąc Twoim uczniem, Maryjo, daje nam świadectwo stawania się zdolnymi do apostolstwa, do tego, aby nasza wiara stawała się autentyczna, niezachwiana, by mogła też realnie budzić wiarę innych, wiarę aktywną, otwierającą umysły i serca, wiarę gotową, by zmieniać świat naznaczony samotnością, brakiem nadziei, solidarności i współpracy.
Uczył nas również, że Ty, Maryjo, będąc całkowicie zjednoczona z Chrystusem, należysz w pełni również do nas, że jesteś nam bliska jak żadna inna ludzka istota, że jesteś zawsze nieopodal, aby nas wysłuchać, pomóc i wesprzeć. To, co papież Benedykt XVI głosił o Tobie, Maryjo, w tym pragnął Cię szczególnie sam naśladować. Myślę, że słowa Twoje w Nazarecie, oto ja, służebnica Pańska, stały się również mottem Jego życia. Dlatego był pokornym sługą w winnicy pańskiej. Potrafił odłożyć swoje plany na bok, by tak jak Ty odpowiadać Bogu fiat i pełnić Jego najświętszą wolę. To, co emanowało z Jego słów, czynów, z Jego nauczania, to pokora w tym niepokornym świecie. Stał się dla nas odbiciem Twojego pokornego serca, które nie gardzi żadnym człowiekiem, które trwa w uniżeniu przed Bogiem. Ta pokora papieża Benedykta wyrażała się również w relacji do tych, którzy atakowali go jak wilki w owczej skórze, próbując go oczernić i podważyć jego prawość i świętość. W tym również naśladował Ciebie, Matko, stojącą pod krzyżem. Siłą w przeciwnościach i trudach była rozmowa z Tobą, Maryjo, poprzez modlitwę różańcową, którą praktykował każdego dnia. Uczył, że podczas modlitwy różańcowej serce człowieka zwraca się ku tajemnicy Jezusa, że przez rozważanie tajemnicy radosnych, światła, bolesnych i chwalebnych stawia się Chrystusa w centrum swojego życia, w centrum czasów współczesnych, w centrum miast. Jesteśmy przekonani, Królowo Polski, że nasz umiłowany papież Benedykt XVI razem z Tobą stoi w tej godzinie apelu jasnogórskiego w oknie domu Ojca, patrzy na nas i nam błogosławi. Tak, błogosław nam, Ojcze Święty. Twą drogą duszę polecamy Matce Bożej, Twojej Matce, która każdego dnia kierowała Tobą i teraz poprowadzi Cię ku wiecznej chwale swego Syna, Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Wyrywają się z naszych serc słowa Santo subito, Santo subito.
Maryjo, Twemu wstawiennictwu polecamy cały Kościół powszechny, papieża Franciszka, wszystkich pasterzy Kościoła w Polsce, na czele z przewodniczącym Episkopatu Polski, księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, obecnym pośród nas arcybiskupem metropolitą częstochowskim Wacławem Depo, z arcybiskupem Janem Romeo Pawłowskim, nuncjuszem apostolskim w Grecji, który jest teraz przed Tobą i zanosi do Ciebie swoje prośby. Polecamy wszystkie intencje zapisane w księdze apelowej. Zakon Pauliński na czele z ojcem generałem. Modlimy się również o potrzebne łaski dla brata Bonifratra Eligiusza, który jako osobisty sanitariusz do śmierci opiekował się papieżem Benedyktem XVI. Oddaję również Tobie, Maryjo, Marię i Ryszarda Pancer, prosząc dla nich o błogosławieństwo. Modlimy się o zdrowie dla Władysławy Paczkowskiej, za świętej pamięci Urszulę Hajdas. Te wszystkie intencje polecamy w tajemnicy Bożego Narodzenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw
ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w
godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu
nas polecaj, swojemu Synowi nas. Księdza arcybiskupa prosimy o Boże błogosławieństwo.
Niech ten nowy rok będzie opromieniony bliskością naszego Boga i Jego Świętej Bożej Rodzicielki. A Ojciec Święty Benedykt wraz z naszym Janem Pawłem II i wszystkimi świętymi apostołami, świętymi w niebie, niech nam wypraszają wszelkie łaski. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. A u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Bóg zapłać wszystkim wam, drogie siostry, drodzy bracia, za wspólny udział w modlitwie apelowej. Apelem jasnogórskim zakończyliśmy naszą dzisiejszą modlitwę u tronu Jasnogórskiej Pani. Za chwilę dla tych z was, którzy dzisiaj nie byliście na mszy świętej, a jesteście w stanie łaski uświęcającej, będzie możliwość przyjęcia Komunii Świętej. Po skończonym obrzędzie Komunii Świętej, krótkiej modlitwie, będziemy prosić was, byście opuścili mury naszego sanktuarium i klasztoru, gdyż w dniu dzisiejszym na Jasnej Górze nocnego czuwania nie będzie. A jutro zachęcamy do wspólnej modlitwy razem z nami. Od godziny 5:30 rozpoczniemy wspólnym śpiewem godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny. Pierwsza Eucharystia w Kaplicy Matki Bożej o godzinie 6 rano, którą poprzedzi odsłonięcie cudownego obrazu Matki Bożej. Przypomnę, że spowiedź na Jasnej Górze odbywa się w Kaplicy Sakramentu Pokuty od godziny 6:15 do godziny 19:30. Wszystkim życzymy błogosławionej, spokojnej nocy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Zapraszam wszystkie osoby, żeby podeszły tutaj bliżej, które pragną przyjąć Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, byśmy mogli z czystym sercem przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Słuchajmy słów Chrystusa. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, jego wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Módlmy się do naszego Ojca, jak nas nauczył nas Zbawiciel Jezus Chrystus. Ojcze nasz, nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki, daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.